Miłość i nadzieja, odcinek trzysta dziewiętnasty, emisja trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to emocjonujące spotkanie Zeynep i Bulenta oraz Kuzey, który podąża za Leventem. Zapraszamy do zapoznania się ze szczegółami trzysta dziewiętnastego odcinka uwielbianego tureckiego serialu Miłość i Nadzieja, który będzie można obejrzeć trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku na T V Scoop drugi Miłość i Nadzieja. W trzysta dziewiętnastym odcinku tureckiego serialu Aşk ve Umut, emisja trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Levent idzie na randkę, a Kuzey go śledzi. Tymczasem Zeynep nie ma litości dla Bulenta. Co dokładnie wydarzy się w serialu Miłość i Nadzieja w poniedziałek trzeciego listopada? Szczegóły poniżej. Miłość i Nadzieja, odcinek trzysta dziewiętnaście. Kuzey śledzi Leventa. W trzysta dziewiętnastym odcinku serialu Miłość i Nadzieja Levent pójdzie na randkę Aslią, a Kuzey będzie go śledził i ostatecznie zdoła pokrzyżować plany rywala. Tymczasem Kawajden dalej będzie snuć swoje intrygi związane z Bahar, a Zeynep postawi sprawę jasno w kwestii swojej relacji z Bulentem. Miłość i Nadzieja, odcinek trzysta dziewiętnaście, streszczenie szczegółowe, emisja trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Streszczenie trzysta dziewiętnastego odcinka serialu Miłość i Nadzieja prezentuje się następująco. Zeynep nie chce utrzymywać stosunków z Bulentem. Levent udaje się na randkę z Aslią. Kawajden cynicznie walczy o prawa Bahar. Kuzey śledzi Leventa i krzyżuje jego plany. Miłość i Nadzieja, obsada. Kto jest kim w tureckim serialu? Obsada serialu Miłość i Nadzieja prezentuje się następująco.